Idzie Piotrek. Chodź, Piotrku. <laughs> Witam cię, Piotrek.
Ja dam ręce z tyłu. W sensie jak coś tam mi ten. Wiem, że mnie uderzysz.
Panowie.
Wiem, że mnie uderzysz. Wiem, że mnie chcesz bić, mówiłeś to na backstage'u, uderz mnie. Uderz mnie.
Uderz go.
A ty masz skurcze od HGH, czy co? Nie wiem. Ostatnio nawet widziałem...
Mam taką kurwę na ciebie, że ci naprawdę zaraz wykurwię.
<laughs> Ty wiesz, na co się zgodziłeś?
Wiem.
Na co się zgodziłeś?
Sam to kurwa wymyśliłem, bo inaczej by tej walki nie było.
No właśnie, bo używałeś pieniędzy.
Bo jesteś gnojarzem jebanym i osrany kurwa jesteś.
No właśnie, a jak przy tym jesteśmy, to może powiedzmy o formule walki.
Ojej.
Formuła walki wygląda tak, że walczycie w boksie. Jednak Piotrek ma lewą rękę zawiązaną.
Ja ci się podobam w chuj. To jest przez nienawiść do miłości.
Tak, będę miał ją przywiązaną kurwa tutaj do pasa.
Dokładnie, lewa ręka będzie przywiązana przy pasie tutaj i Piotrek będzie bił się tylko jedną
Ja pierdolę. Cyrk.
Kurwa, ale...
ręką, a Natan będzie miał dwie ręce dostępne i będzie to
Co to kurwa jest?
Chuj mu z tych rąk
boks, małe rękawice.
Przecież cię zabiję, kurwa, tam.
dostępnych, kurwa.
<laughs> Piotrek Szeliga jest pompowany przez federację jako osoba, która walczy z zawodowcami i bardzo kiepsko by to wyglądało, że Natan, Bóg estetyki Marcoń, zweryfikował Szeligę full MMA, no limit, klatka rzymska.
No to róbmy to kurwa.
Ale ja chcę!
No to zróbmy to kurwa.
To zróbmy!
Ja nie mam z tym problemu.
No i kurwa, i wtedy kończysz karierę?
No ale...
Jak się rozjebie?
<laughs>
Dawaj, ej, zróbmy układ, patrz.
No jak, Piotrek, patrzysz się na
Dobra, ej,
Mam tu Rolexa,
taki zakład?
dobra, przestań pierdolić.
Dobra.
mam tu Rolexa Datejust.
Ej, w piździe mam twojego
<laughs> Jezus, kurwa.
Datejust Rolex, oczywiście.
Ja pierdolę.
70 koła za niego da mnie.
Ja pierdolę.
Jeżeli Peterku... Kurwa, nie rzucam tak nim.
No i co kurwa, no.
Pierwsza runda, jeżeli nie pokonasz, dostajesz zegareczek.
Nie chcę, nie chcę nic twojego.
Ale przyda ci się.
Ale nie chcę, ja mam to w piździe.
Ty teraz masz dużo wydatków, więc...
No i co z tego?
Widzowie, robimy teraz ankietę, gdzie
Natan Marcoń ma 70 tysięcy w zegarku. Tylko pytanie, czy nie lepiej mieć w złocie.
będzie wybór. Widzowie, wy będziecie głosować, czy MMA, klatka rzymska, no limit, czy boks, trzy rundy, małe rękawice i Shelly ma przywiązaną rękę, Natan ma dwie ręce.
Nie! A, no tak, no tak, tak, tak.
<laughs> No.
No, myślałem, że w klatce rzymskiej też mam mieć kurwa rękę przywiązaną.
Ja uważam, że jedna ręka to jest o wiele, wiele, wiele lepsza
Nie.
No nie, no na pewno to będzie szotowane kurwa przez cały świat.
formuła.
No to jest
Ale co przez cały świat będzie
No.
logiczne, kurwa.
szotowane? Że ty będziesz z jedną ręką się z mną bił?
To... No na przykład, kurwa.
Chłopie, ale ja cię zabiję w tej klatce.
<laughs>
Szotowana będzie twoja śmierć chyba na live leaku, kurwa, bo <laughs> normalnie na YouTubie tego nie puszczą, nie?
Człowieku, szotowana będzie twoja sraka, kurwa, dostaniesz pizdę w ryj w końcu.
Ja cię znokautuję przecież.
Także... Dobrze, okej.
Możemy przed, jak skończymy.
No to kurwa, no to chodź już, kurwa.
Zrobić sobie sparring. No dawaj.
Ha! Trafił go!
Kurwa.
Trafił go! Trafił go! On go trafił go! Natan Marcoń mu zajebał!
Chłopie, ale ja cię zabiję w tej klatce.
<laughs>
On go trafił go!
Szotowana będzie twoja śmierć chyba na live leaku, kurwa, bo
Jak on go
Człowieku,
<laughs> normalnie na YouTubie tego nie puszczą, nie?
trafił?
szotowana będzie twoja sraka, kurwa, dostaniesz pizdę w ryj w końcu.
Szeliga jest akustyczny, kurwa.
Ja cię znokautuję przecież.
Także... Dobrze, okej.
Możemy przed, jak skończymy.
No to kurwa, no to chodź już, kurwa.
Zrobić sobie sparring. No dawaj.
No patrz, w ryj go jebnął! Normalnie go trafił!
Co chodź już,
Kurwa, hopy, spokojny.
No chodź,
kurwa.
Spokojny,
No chodź.
sparring krótki.
ej.
No chodź.
Sparring krótki.
Tej.
W gaming roomie sobie zrób sparring.
No to chodź.
<laughs> Wszedłem ci do głowy.
Patrz, jak się trzęsiesz, człowieku.
Małymi... Każdy mówi, że się trzęsę, kurwa. Ja się zawsze trzęsę, chłopie.
No bo się trzęsiesz, kurwa. Jesteś obsrany, puść mnie.
Gdzie hetero mężczyźni noszą zegarek? Na lewej czy na prawej ręce?
Na lewej.
To założę na prawą, to się Szelidze spodoba. Może bardziej go zachęcę do zakładu.
Kurwa, jakiś idiota.
Ojej.
<laughs>
Ach, chłopaki, kurwa, powiem...
Czemu idiota od razu? Czemu się wyzywamy?
Bo kurwa kłamiesz, człowieku, ty pierdolisz takie głupoty, że mi się nawet tego...
Ale czemu się wyzywamy, kurwa? Mam urodziny.
Chuj ci na urodziny, kurwa.
Ale dlaczego tak, kurwa, niemiło się do mnie odzywasz?
No bo chuj ci na urodziny, człowieku.
Ale kurwa, co ci zrobiłem takiego, że się tak do mnie odzywasz?
No dużo zrobiłeś, kurwa, złego.
Ja pierdolę, dużo zrobiłem. Chłopie, ty mylisz mnie z kimś. Zawsze byłem za tobą. Myślałem, że Remi Ruchała biegnie, przepraszam.
Wyleję na niego to wodę. 3, 2, 1.
<laughs> Co ja ci zrobiłem takiego niby? My się lubimy tak naprawdę, kurwa.
Nie wylał!
Widzę to po nim, że nie lubi.
<laughs> Mocny statement. <laughs> Piotrek, lubisz Natana?
Co to za oddech, kurwa?
Tak szczerze. Tak szczerze, lubisz Natana?
Co ty pierdolisz w ogóle do mnie, chłopie?
<laughs> No zadałem
Weź
Ale on mnie uwielbia, kurwa.
pytanie.
przestań, kurwa.
On mi pisze DM-y co chwilę.
Zadałem pytanie, bo wiesz, on insynuuje coś.
Pisze mi DM-y, Natan, uwielbiam cię. Mówi, Natan, dobrą zadymę zrobić z Denisami. Też bym tak zrobił, jakbym ich spotkał. No w chuj chciał, żebym go pomścił.
Ale to jest manipulat jebany.
Ale nie było takiej sytuacji.
No to ty, kurwa, jesteś głupi, człowieku.
Prawa pięść powoduje stały uszczerbek na zdrowiu.
Dobrze.
Lewa pięść tylko fizyczny.
No.
Dwie pięści, czyli będziesz uderzał
A widzisz tą pięść?
<laughs>
lewa pięść połączona z prawą pięścią równa się monar.
Ja pierdolę.
A jeżeli już mowa o monarze, to zacznijmy może
To co?
<laughs>
od tematu Aroja Arka Tańculi. Śmiało śmieje się, wygaduje na backstage'ach, że no każdy wie, jak ty teraz jak się zachowujesz, jak się może, okej, zachowujesz też, to są skutki uboczne tych różnych rzeczy, ale jak się zachowywałeś, co robiłeś, co mówiłeś. Tamto oczywiście z tym, że do mnie dzwoniłeś, to był żart, żeby nie było. Teraz mówię akurat real talk, więc możecie nawet zadzwonić do Arka Tańculi, jak się wypowie na ten temat. Chwalił się, jak <laughs> Szeli na konfy przynosił 10 gramów mefedronu i częstował kurwa ludzi. Uważasz, że to jest w porządku?
Ale co jest w porządku?
No co kurwa?
No ale wiesz, to jakby no nie ma na to dowodów, nie? Możemy zadzwonić do Arka.
Ale to ja mówię to, co mówił Aroj, więc niech Arek się wypowie na ten temat, bo uważam, że Tańcula, czyli naczelny talerzyk pomawiacz, myślę, że dużo może mieć z tym wspólnego. Przyjaciół trzymaj blisko.
A wrogów w niepewności.
No właśnie. Sam to wymyśliłeś?
To jest kurwa niewiarygodne w ogóle, co ty odpierdalasz.
No jestem w transie, jestem.
No jesteś w transie chuj, no.
A ty nawet w kilku transach byłeś.
Ja pierdolę.
No byłem, kurwa.
<laughs> No.
No nieważne, mamy teraz na telefonii, na linii Arka Tańcule.
Ojejku. O, jest Aroj.
Arku, halo, halo.
Dzień dobry, siemanko, cześć, co tam?
Cześć Arku, słuchaj, Natan ma
Czemu ten Natan zagina tych wszystkich prawilniaków jebanych? Czemu oni go nie mogą za...
Złapać.
Pewien temat do ciebie, bo wspomniał, <clears throat> że ty kiedyś coś...
Nie tak kiedyś, nie tak dawno, nie tak dawno.
No to opowiedz, Natan, jak to rzekomo wyglądało i jak ty byś się odniósł do tej sytuacji. Bo to jest sytuacja oskarżająca dosyć mocno Piotrka.
To może niech Piotrek powie.
No to mów, kurwa,
<laughs>
Nie no, ty znasz sytuację, więc
co masz mówić.
Dobrze, dobrze, nie ma problemu.
jakbyś mógł ją przedstawić Arkowi.
Ja uważam, że to jest bzdura, kurwa.
Arku, dlaczego, bo to jest nieprawda, ale jakby są osoby, które były przy nas, kiedy to mówiłeś, bo potem poszliście sobie do pokoju kosztować pewne substancje. Dlaczego jakby pomówiłeś swojego najlepszego przyjaciela, Piotrka, prokuratora Szeligę, o to, że przynosił na konferencji 10 gram mefedronu. I ja to już zapomniałem o tym temacie, ale ktoś mi to przypomniał, jak o tym rozmawialiście.
Jebnięty jesteś, człowiek.
I częstował wszystkich.
Mój drogi, jeżeli ty masz zamiar nas skłócić, to takich, co próbowali nas skłócić, było już wielu i się nie udało.
Ale ja... Odpowiedz na pytanie, Arku.
To nigdy. Mój drogi, po drugie z tobą rozmawiałem może dwa razy w życiu i to nigdy nie były za długie rozmowy.
I zdążyłeś już się wysprzęglić na kolegę, chłopie.
I to nie były zbyt długie rozmowy, to była czysta kurtuazja z mojej strony zawsze.
Arku, to czy konkretnie była taka sytuacja, czy nie było?
To powiedział, że to jest farmazon.
Nie było takiej sytuacji.
Okej.
Dziękuję, Arek. Dziękuję ci bardzo, Arek.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Coś
Dziękuję ci, Arku.
Dziękuję, Arek.
jeszcze, panowie?
Nie, no to chyba tyle.
Czekaj chwilkę.
Chyba że ty masz jakieś pytanie do chłopaków.
Piotruś przecież wiesz, że on i tak nie wyjdzie do tej walki. To jest cały cyrk w ogóle.
No takie, no ja wiem, dlatego, kurwa, chcę, żeby to
Dziękuję, Arku.
To jest w ogóle, to zestawienie jest bez sensu, to zestawienie jest bez
było po prostu walnek sportowy.
Swój zawsze za swoim, bardzo dobrze.
sensu.
Czuję statement na Natan Marcoń.
Na szczęście zachował się 80,
<laughs> Instagram Natan Marcoń. Czuję statement jakiś.
Wszystkiego co dobre. Trzymajcie się, hejo.
80. Wiesz, co jest najlepsze?
Wszystkiego
Trening kończę.
Że właśnie tacy
dobrego, trzymaj się, Arku.
Cześć.
głupi, przećpani ludzie mylą to, że ja obrażam wszystkich, z tym, że ja obrażając, mówię im prawdę prosto w twarz.
A ty masz jakieś dowody na to, że Arek ci tak powiedział?
Tak, są na to dowody, bardzo dużo świadków. Wiesz, co jest najgorsze? Że ci świadkowie są skończeni ćpuni, kurwa, którzy siedzieli w pokoju, kurwa, z Arkiem wtedy w hotelu. I Arek tak się podobno, kurwa, porobił, że nie wiedział nawet, gdzie jest. A to było dzień przed moim cage'em, co byłem wtedy z, kurwa, nie pamiętam z kim, czy z face to face'em, co z Białegostoku wracaliśmy.
Mhm.
Powiedz, wedle twojego uznania ktoś nie może się zmienić, iść inną ścieżką życia.
Znaczy może, tylko że Arek się nie zmienił. To jest taki sam case jak Tyburski.
A ja na przykład, ja czuję, że się zmieniłem.
Szacun w chuj dla ciebie, fajnie. Ja teraz mówię o kimś innym. Na przykład to jest case Tyburskiego, który sobie kurwa mówi, że nie ćpa, nie pije, a jak przegra walkę, to mówi, a wtedy ćpałem i piłem. No to jest ten sam case po prostu. A tak samo Tyburski, 2 godziny przed publikacją naszej walki, Natan nie będzie walczył na Fejmie 20, bo włodarze go nie chcą. Prosili mnie od kilku dni, żebym przyjął tą walkę, bo ja miałem tam jakieś swoje inne sprawy do załatwienia, dlatego też i nie do gadania, dlatego tej walki nie przyjąłem. A no kurwa, właśnie tak wygląda ten wasz case, że to jest case uzależnionego właśnie.
Ja bym się skupił jednak... Okej, ale jednak skupiłbym się tutaj typowo, że ty, Natan, skupiasz się na Piotrku, a ty, Piotrek, na Natanie.
I dobrze, tylko mówię, że to mnie wkurwia, skupię się na nim, że właśnie tacy kurwa źli ludzie z wyrole starają się grać tych kurwa najlepszych.
Mhm.
Czemu ty cały czas korzystasz z telefonu?
Bo jestem kurwa uzależniony od telefonu.
Nie wiem, Ja pierdolę.
Lepiej telefon niż 10 gram mefedronu.
To ja mam w piździe i mefedron, i telefon.
Ale dla ciebie odłożę telefon, dobra?
Dobra, kończymy rzeczy, bo z tego, co mówił Piotrek, to ty na backstage'u chodzisz z ochroną, nie rzucasz się w żaden sposób.
Żeby ci było raźniej. Proszę bardzo.
No i okej, a gdy wchodzą kamery, po prostu się odpalasz.
Zachowujesz się jak normalny gość, po prostu. A kurwa, to jest, odpierdala mu, odpierdala mu.
Ochrona jest przy mnie po to, ponieważ jestem cholernie niebezpiecznym skurwysynem.
Ale ty pierdolisz.
Kurwo. Muszę się z tym pogodzić.
Dobra, a Natan, powiedz mi, bo ty jesteś mega kontrowersyjny. Powiedziałeś, że jesteś aktorem, że ty mało szkodzisz i tak dalej, ale no jednak wielu ludzi ma do
Ja pierdolę. Ej, on robi to, co ja w roleplayu, stary. On bajduży w chuj, ale wszyscy się cieszą i to oglądają, nie? <laughs> Skurwa pan mitoman.
ciebie jakieś takie pretensje, złą krew i tak dalej.
No.
I czy ty nie uważasz, że ty twoim zachowaniem trochę się pchasz w gips?
Chłopie. Ja się pcham w gips?
No.
Przecież ja zabijam, kurwa, <laughs> tą ręką.
<laughs> Ja pierdolę, to jest...
Ale się trzęsiesz, ja pierdolę.
Bo się ciebie boję.
Ale będziesz miał przejebane.
Strasznie się ciebie boję. Ojejku, wiesz co?
O.
Przeglądnę sobie coś tylko.
Ja pierdolę.
Wyglądaj sobie.
Jedno luźne pytanko.
<laughs> Kurwa.
Tylko ty się nie oburzaj, bo to jest zwykłe pytanie. Zapanuj nad emocjami i odpowiedz na to pytanie normalnie, jak mężczyzna. Weź to na klatę.
A ja mam w piździe na twoje pytania, ja odpowiadam na jego pytania, no i tyle.
To powiem ci na ucho, ty mu zadasz pytanie?
Nie no, normalnie zadawaj, no to jest face to face, możecie sobie zadawać pytania.
No, dlaczego kurwa przynajmniej nie mogłeś sobie tego jebanego gaming rooma zrobić w innym pokoju niż swojego trenera?
Co ty pierdolisz, śmieciu jebany?
<laughs> Masz kurwa, ale czemu śmieciu?
Po pierwsze, bo jesteś jebanym śmieciem i pierdolisz głupoty, kurwa.
Przecież to jest fakt.
Jaki fakt? Że co, kurwa?
No, zrobiłeś w pokoju trenera gaming room.
W jakim pokoju trenera, debilu jebany?
Byłego trenera.
Nie, to nie był pokój trenera i dom też nie był trenera, tylko dom jest, kurwa, Ani, ty śmieciu jebany.
No, a tam nie było trenera?
Więc co pierdolisz, kurwa? To, że on tam mieszkał, kurwa, wcześniej, to nic nie znaczy.
I zrobiłeś w jego pokoju kurwa gaming room.
To nie był jego pokój, kurwa.
To co to tam było?
To był, kurwa, jakiś schowek na coś.
Jak schowek, kurwa, to jest zajebiście profesjonalny gaming room.
No tak, schowek. Bo, kurwa, sam go zrobiłem, debilu jebany i to... Kurwa.
Ja pierdolę, piękne to jest.
Walczymy o Anię z Zielonego Wzgórza.
Tak, kurwa.
Jak rycerze. Jak rycerze.
Śmieciu jebany. Śmieciu jebany.
Dawaj, jak rycerze.
Śmieciu jebany.
Jak rycerze.
Jesteś rozjebany już, kurwa, zobacz.
Walczymy o Anię z Zielonego Wzgórza, dawaj.
Jesteś rozjebany.
Kto wygra, ten poślubi Anię.
Weź mi to zapnij, kurwa.
Ej, coś ci się odpierdoliło w główce.
Czemu to jest plastikowe?
Ale kurwa, patrz, tu masz na przykład wodę, nie?
Kurwa, dobra, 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 ej, ej, zostaw krzesło.
No tyle, kurwa. To już jest tyle.
<laughs> Ty błaźnie jebany!
To już jest tyle. To już jest kurwa.
<laughs>
Ej.
Puść mnie.
O kurwa!
Puść mnie.
Dawaj, też mam jedną rękę.
Ja pierdolę.
Zaraz cię złapię.
No chodź, bo cię spocona świnio!
Spokojnie. Pokończymy?
Chodź!
Patrz, mefedroniarzu, jak ci kurwa ślina z mordy leci, kurwa, bo nie masz...
Żartuję, nie napluję przecież, panowie ochroniarze.
Te emocje, moi drodzy, będą dalej eskalować na pewno na konferencji.
Chodź.
Jeśli chodzi o dzisiejszy program, on musi zostać zakończony, bo tutaj są za duże emocje.
Ale masz przejebane. Ale masz kurwa przejebane.
Chłopaki się
Iron Tyson! Iron Tyson! Iron Tyson! Iron Tyson! Iron...
pozabijają zaraz.
Aj, i znowu nie trafił!
Moi drodzy, więcej emocji będzie do zobaczenia w klatce, jak i na konferencji.
I znów fronta dostał! Ty pizdo!
Ale ci zapierdolę.
Chuja zrobisz,
Kurwa jebana, ta! Myślę, że było fajnie, ludziom się na pewno podobało. O to chodziło, kurwa. Shelly to jest Shelly i chuj.
<laughs> Kurwa. Ja pierdolę. <coughs> Kupuję galę.